Swoją nową płytę.
Witam, do zaoferowania mam przyczepę firmy Bailey Ranger. Jak widzimy, przyczepa wyposażona jest w łóżko rozkładane z przodu, także z boku. Łóżeczka, oświetlenie, jak widzimy, działa. Obok mamy kuchnię, w której znajduje się kuchenka gazowa, zlew, także lodówka i piecyk, ogrzewanie, które chodzi na gazie i na prądzie dwieście trzydzieści. Teraz jak widzimy, spróbuję pokazać płomień. Jest zapalony piecyk. O, piecyk działa. W piecyku mamy także dmuchawę manualną i automatyczną. Od razu może przejdziemy, pokażę wyżej. Tutaj mamy yy, załączanie na dwieście trzydzieści. To jest piecyk. Poniżej na panelu sterowania mamy pompę, którą załączamy i zasilanie dwanaście woltów. Również jakieś tam gniazdka, wejście antenowe do telewizora. Obok mamy kuchenkę gazową, którą zademonstruję. Jak widzimy na filmiku, wszystkie palniczki chodzą. Zejdziemy poniżej. Również grill, który jest teraz załączony. O, widać płomień. I także piekarnik. Wszystko działa. Obok mamy lodówkę, która chodzi na dwieście trzydzieści, akumulator i także gaz. Jest teraz załączona na gazie. Pokażę płomień. O, widać na filmiku. Gaz chodzi. Jest zmrożona. Także zobaczymy to na termometrze. O, jeden przecinek dziewięć, sześć nawet. O właśnie. Jak widzimy, jest to Minus zero przecinek dziewięć, czyli lodóweczka śmiga na gazie. Zamykamy. Powyżej mamy zlew, woda, pompa jest podłączona, ciepła, zimna. Się odwrócimy. Na dole mamy ter-, termoboiler, gdzie załączamy tutaj gaz. Chodzi wtedy na gazie. Właśnie słychać, jak się załączyła. I także na dwieście trzydzieści załączane. Ogrzewanie wtedy wody. Przejdziemy dalej. Wchodzimy do łazienki. Mamy toaletę, umywalkę i także natrysk. Także woda działa. Pod prysznicem spróbuję pokazać. Właśnie jedna, druga działa woda. Tak oto wygląda przyczepka z ładną łazienką. Jeszcze raz pokażę z perspektywy. O, ładna przyczepka, zadbana i zachęcam do zakupu.